Cześć, witam Was w reklamie mojego serwera ls 2011. Serwera o nazwie Bocian zaprasza. Serwer jest w... Tam się dołącza do gry, jak są te trzy miejsca serwerowe, takie jakby Europa kontynentalna, Niemcy i inne, nie? To będzie na Niemcy. Serwer będzie czteroslotowy. Czekam na ogarniętych ludzi. Serwer niedawno powstał. No, tak sobie go chwilę grałem, nie? No. Więc jak coś to ten... No. Serwer będzie czteroslotowy. Zasady. Zasady to nie można się wydurniać. Ogólnie gramy realistycznie, jeździmy po drodze. Sorry za cięcie. Jedynie tutaj można jeździć, ale tu też powstanie taka droga, ja ją zrobię, nie? No to gramy realistycznie, nie wygłupiamy się, nie tupimy maszyn. Jak coś komuś nie pasuje, na przykład jak ktoś ma, ja mu dam na przykład, on się spyta, co mam robić, to ja mu napiszę na przykład koś, módl zboże, nie? Módl zboże. To on chwilę pokosi, krzywo na przykład skosi czy coś, to niech nie ucieka, bo ja się spotykałem z takimi sytuacjami. Nie uciekajcie z serwera, powiedzcie, że macie lagi, że niechcący coś zrobiliście. No dobra, no nie obrażę się, nie zbanuję was, nie? To ja wam powiem, no to no trudno, stało się, nie? To rób coś innego, no, po prostu, nie? I na początku, jak ktoś będzie wbijał na serwer, będę się pytał ten, ile ma lat, bo wymagania to minimalne 11 lat. Co tam jeszcze? Będę się jeszcze pytał na początku, jak wbije, czy oglądał film. Jak nie, to go skieruję do tego filmu, żeby poznał zasady, bo mi się nie będzie chciało pewnie pytać, nie? No ale to wiecie. No i dobra, no i to tyle z serwera. Tak on wygląda, no. No i zapraszam na niego, no. To serwer Bocian zaprasza, czteroslotowy, znajdziecie go na Niemcy. No więc do zobaczenia, no i wbijajcie, nie? No to dziękuję za obejrzenie i cześć.